Polega na tym, że my działaliśmy zgodnie z ustawami. A jakby pan redaktor teraz, jeżeli ja mogę oczywiście zapytać, jakby pan redaktor, ja powiem panu, jaka jest różnica pomiędzy tym, co my robiliśmy, a tym, co robi Tusk i Bodnar. Mianowicie różnica polega na tym, czy pan redaktor byłby uprzejmy podać nam przykład, podać mi przykład, kiedy my zmieniliśmy uchwałą ustawy?
Tak? Uchwałą ustawy?
Tak, no kiedy zmieniliśmy? Bo chcę panu pokazać różnicę.
Wie pan? No dobrze, no ale to niech pan podaje, no bo ja nie przypominam sobie uchwały zmieniającą ustawę.
No i widzi pan, i to jest różnica. I tutaj i prokuratorzy, i zastępcy prokuratora generalnego postawili się dopiero wtedy, kiedy widzieli, że w sposób tak rażący łamie się prawo. A do tej pory wykonywali polecenia, to znaczy wytyczne, te zgodne z ustawą prokuratora Bodnara. W związku z tym to jest zasadnicza różnica. I dlaczego ja mówię, że uchwałami są zmieniane ustawy? Dlatego, że Donald Tusk może rządzić. Proszę bardzo, przecież nikt tego nie kwestionuje. Mimo tego, że nas oskarżano o to, że my jesteśmy autorytarnym rządem i tak dalej, bez żadnego problemu już kilka razy oddawaliśmy władzę w Polsce, czy to w samorządach, czy dwa razy w Polsce, nie ma żadnego problemu. Ale mówimy jedno, chcecie zmieniać prawo? Proszę bardzo, ale ustawami. A Donald Tusk uznał, że ponieważ nie wygrał jeszcze wyborów prezydenckich, to będzie wyżej będzie jego wola polityczna niż ustawy. I to jest niszczenie państwa prawa. Nikt tego do tej pory nie robił. Nikt nie zmieniał wolą polityczną czy uchwałami ustaw. I o to chodzi w sprawie o prokuraturze. Dlatego, że on sobie może zmienić prokuratora krajowego, ale musi to zrobić ustawą. My robiliśmy wszystkie zmiany ustawą. Komuś się może podobać czy nie, ale ustawą.
Adam Bodnar uważa, że pan Barski nie jest prokuratorem, ponieważ wrócił ze stanu spoczynku, został przywrócony do prokuratury w 22 roku, a Adam Bodnar powołuje się na opinie prawne, z których wynika, że ten powrót był możliwy tam przez 2 miesiące w 2016.
Tak. Tak.
Powtarzam to, co mówi Adam Bodnar.
A teraz pan redaktor pozwoli, że jak pan już coś przeczytał, to ja też coś przeczytam.
No, proszę bardzo. O!
Proszę bardzo.
Proszę, proszę.
Więc tak. Adam Bodnar powołuje się na opinie prawne, zresztą prawników znanych ze wspierania kodu i tak dalej, byłej na przykład żony jednego z posłów obecnej koalicji i tak dalej.
Dobrze, ale nie, to nie jest argument.
Ja wiem, ale dobrze, to prawda, tylko to pokazuje, ale argument merytoryczny pokazuje.
Nie. No nie, a Dariusz Barski jest świadkiem ze ślubu Zbigniewa Ziobry. No możemy tak rozmawiać, no.
Dobrze, ale różnica polega na tym, że jest doskonałym prokuratorem, na którego na przykład zorganizowane grupy przestępcze wydały wyrok śmierci.
Mhm.
I to jest bardzo dobrze udokumentowane, dlatego że właśnie z nimi skutecznie walczył. I to jest zasadnicza różnica.
Ale to też nie jest argument.
Tylko ja ale chciałbym wrócić na chwilę, to bardzo jak pan redaktor pozwoli w ramach wymiany zdań.
Jasne, proszę bardzo.
To jest tak, że rzeczywiście Adam Bodnar powołuje się na to, że Dariusz Barski jest prokuratorem w stanie spoczynku, w związku z tym nigdy nie był prokuratorem krajowym.
Dokładnie. Mhm.
I opinie prawne mówią na temat artykułu 47, to jest prawo wprowadzające O prokuraturze.
Mhm.
I oni mówią tak, że ten artykuł 47, ja go przeczytam, prokurator pozostający w dniu wejścia niniejszej ustawy w stanie spoczynku na swój wniosek może wrócić na ostatnie zajmowane stanowisko. Koniec, kropka. I teraz tak, jego opinie prawne twierdzą, że ta ustawa jest źle skonstruowana, ponieważ ona powinna mieć zakres czasowy, mimo że jej nie ma.
Tak. Tak, to jest argument Adama Bodnara.
To jest jego argument. A nasz argument jest następujący. Mówimy tak, że po pierwsze, gdyby ustawodawca chciał zakreślić ten czas, to by go zakreślił. To po pierwsze. Po drugie, w Polsce obowiązuje coś takiego jak domniemanie konstytucyjności. W związku z tym, jak ktoś uważa, że jakaś ustawa jest zła, to jedyną drogą, żeby ją zakwestionować, jest zakwestionowanie jej w Trybunale Konstytucyjnym, bo o tym mówi konstytucja w artykule 190. I wreszcie tą ustawę badał pod tym względem Naczelny Sąd Administracyjny wyrokiem dokładnie z 2023 roku, z 22 marca 2023 roku i stwierdził, że ta ustawa jest w polskim porządku prawnym. Co więcej, powiedział, że znaczy Naczelny Sąd Administracyjny, że nie zawiera jakichkolwiek rozwiązań czasowych. Czyli my mamy sytuację taką, co więcej, ten wyrok wydano w składzie trzyosobowym, w którym wszyscy trzej sędziowie to byli sędziowie z poprzedniego nadania przed zmianami w KRS.
Mhm.
Czyli my mamy sytuację taką, że z jednej strony mamy opinię prawną Adama Bodnara, która nie jest źródłem prawa, a z drugiej strony mamy tak, ustawę, zweryfikowaną tą ustawę przez Naczelny Sąd Administracyjny i zasadę doktrynalną zachodniego świata prawnego domniemanie konstytucyjności. I teraz my musimy wszyscy jakby się zastanowić, co jest wyżej. Czy wyżej jest ustawa, czy wyżej jest opinia prawna? Bo jeżeli wyżej jest opinia prawna, to mamy destrukcję państwa prawa.
Okej. Nie chcę tutaj prowadzić sporów prawnych, bo nie jestem prawnikiem i nie znam na wyrywki ustawy o prokuraturze. Przyjmuję te argumenty, kontrargumenty do opinii Adama Bodnara.
Dariusz Barski, prokurator krajowy, wykonał wszystkie polecenia, które wydał mu do tej pory Adam Bodnar i
Poza prośbą o podanie się do dymisji.
poza jedną właśnie, i tak samo jego zastępcy.
Ale Adam Bodnar prosił 3 razy pana prokuratora Barskiego, żeby podał się do dymisji, bo chce współpracować z kimś innym.
Poza jedną, tak. Ja wiem.
Pan prokurator tego nie zrobił.
Nie zrobił tego, dlatego że ma gwarancje ustawowe. Jeszcze z jednej ustawy przeczytam. Gwarancja ustawowa mówi o tym, właśnie na tym polega pewna niezależność. Znaczy, jeżeli chce się rządzić w demokratycznym państwie, to trzeba się liczyć z tym, że po pierwsze czasem jakieś instytucje mają swoje kadencje. Po prostu mają swoje kadencje.
Ale wprowadziliście to na koniec swoich rządów po to, żeby zabetonować pewien układ w prokuraturze.
I to jest... Tak. Nie, ale wprowadziliśmy...
Panie pośle.
Dobrze, ale jeszcze raz chcę powiedzieć. Po pierwsze tak, kontrargument jest następujący. Dariusz Barski wykonał wszystkie polecenia Adama Bodnara, w związku z tym pana argument, że on nie może rządzić, może rządzić. Czego nie wykonał i czemu się sprzeciwiają? Sprzeciwiają się temu, żeby opinie prawne były wyżej od ustawy. Dlaczego? Dlatego, że prokuratorzy w Polsce są od tego, aby pilnować prawa. I to jest jedyna zasadnicza różnica, czyli prokuratorzy, czyli podsumowując jeszcze tylko jedno zdanie, pan redaktor pozwoli.
Mhm.
Czyli to jest tak, Prokuratorzy powiedzieli z Prokuratury Krajowej, tak jak ja to widzę, powiedzieli prokuratorowi Bodnarowi, ok, będziemy wykonywać pana polecenie, ale wszystkie, które będą zgodne z prawem. To polecenie, które on do nich skierował, jest w sposób oczywisty niezgodne z polskim porządkiem konstytucyjnym i prawem. I czy to jest coś złego? Nie sądzę.